Euh, fait état de quatre.
Ponad sto osób zostało rannych w wyniku pożaru, który wybuchł w pobliżu Marsylii, drugiego co do wielkości miasta we Francji.
Il n'y a pas de blessés, ça c'est une très bonne
Płomienie dotarły do północno-zachodnich przedmieść metropolii. Lokalne władze poinformowały, że lotnisko w Marsylii zostanie tymczasowo zamknięte dla lotów komercyjnych. Ogień w szczytowym momencie rozprzestrzeniał się z prędkością przekraczającą kilometr na minutę. Co najmniej czterysta osób zostało ewakuowanych. Do akcji gaśniczej skierowano około ośmiuset strażaków.
D'accord. Est-ce que pour le duplex, tu le mets en off et on fait un commentaire d'image?
Mimo to burmistrz miasta ogłosił na platformie X, że pożar już jest pod kontrolą.
Le premier?
Jak dotąd nie odnotowano ofiar śmiertelnych w wyniku pożaru.
Très bien.
Lokalne władze apelują jednak do niektórych mieszkańców o pozostanie w domach i niewychodzenie bez wyraźnych instrukcji. Ze względu na toksyczny dym zaleca się z kolei szczelne zamykanie okien. Tygodnie upałów w połączeniu z silnym wiatrem znacznie zwiększyły ryzyko pożarów w południowej Francji.